Kochana duszo, często nasz pośpiech w poszukiwaniu nowych horyzontów oślepia nas na piękno ogrodu, który już posiadamy. Dopiero gdy stopy dotykają zimnej ziemi pustyni, uświadamiamy sobie wartość cienia i świeżej wody, które zostały porzucone. Ta osoba bardzo żałuje, że odeszła z twojego życia. Jeśli doświadczyłaś nagłego odejścia, poczułaś opuszczenie w chwili, gdy najbardziej potrzebowałaś wsparcia, albo po prostu nie zrozumiałaś, dlaczego ktoś, kto wydawał się kochać, zdecydował się pójść inną drogą, słuchaj z najwyższą uwagą. Zostań ze mną do końca tego objawienia, ponieważ zostanie ukazane, jak żal niszczy noce tej istoty, dlaczego zrozumienie, zbyt późne, że byłaś jej centrum ciężkości stało się nieuniknione oraz jak wszechświat przygotowuje powrót, tym razem z taką świadomością, jakiej wcześniej nigdy nie było. Anioły ujawniają, że ta decyzja została podjęta pod wpływem iluzji wolności. Plan duchowy pokazuje, że w chwili odejścia istniało przekonanie, iż świat na zewnątrz będzie miał intensywniejsze kolory i łatwiejsze obietnice. Jednak anioły dostrzegają, że blask świata zewnętrznego szybko zgasł, a rzeczywistość braku wspólnej obecności stała się nie do uniesienia. Odejście miało przynieść wszystko, a przyniosło utratę własnej duszy. Plan duchowy ujawnia długie godziny ciszy, powracanie myślami do powodów rozstania i ciągłe dochodzenie do tej samej gorzkiej konkluzji. Jedyną przyczyną zniszczenia własnego szczęścia była ta decyzja. Ten żal nie jest zwykłym smutkiem. To otwarta rana, która krwawi za każdym razem, gdy pojawia się twoje imię lub uczucie tęsknoty. Jeśli wiesz, że twoje oddanie było prawdziwe i pragniesz, aby wszechświat przyniósł sprawiedliwość w postaci uznania, pozwalając prawdzie uleczyć rany przeszłości, napisz teraz w komentarzach z całą wiarą. Moja wartość jest uznana, a żal przynosi prawdę, aby przypieczętować ochronę i podnieść suwerenną wibrację. Anioły pokazują, że ta osoba żyje w stanie nieustannej nostalgii. Plan duchowy ujawnia próby odnalezienia w innych twarzach ukojenia, które dawał tylko twój uścisk, bez rezultatu, poza serią pustek. Istnieje żal związany ze sposobem odejścia, z ostrymi słowami wypowiedzianymi, by usprawiedliwić ucieczkę, oraz z cennym czasem zmarnowanym w pogoni za czymś, co nigdy nie istniało. Przewodnicy duchowi wyjaśniają, że to odejście było dozwolone, aby zakończyć cykl niedojrzałości. Anioły widziały brak docenienia, gdy byłaś blisko, dlatego wszechświat ułatwił odejście, aby mógł zostać odczuty chłód twojej nieobecności. Plan duchowy ujawnia, że żal stał się nauczycielem, którego ta istota potrzebowała.
Dziś przeszłość ukazuje nie tylko dawną miłość, lecz także utraconą szansę, by stać się kimś lepszym. Każdego dnia pojawia się pytanie, jak mogło dojść do takiej ślepoty? Ten żal kształtuje nową świadomość, zrozumienie, że miłość nie jest czymś, co się porzuca, lecz czymś, czego strzeże się całym istnieniem. Wielokrotnie mogło pojawić się poczucie niewystarczalności, jakby odejście oznaczało, że nie byłaś wystarczająca. Anioły zapewniają dziś, że problem nigdy nie leżał po twojej stronie. Istniała jedynie niezdolność poradzenia sobie ze światłem, które emanowałaś. Plan duchowy pokazuje, że to światło było tak silne, iż oślepiło niedojrzałe spojrzenie. Teraz, w cieniu, możliwe staje się dostrzeżenie pełnej wielkości tego, kim jesteś. Anioły ujawniają głębokie poczucie wstydu przed nawiązaniem kontaktu, ponieważ istnieje świadomość braku zasługi na twoje współczucie. Żal staje się ciężarem bezsennych nocy, w których wciąż powraca chwila zamknięcia drzwi i zbyt późnego zrozumienia, że skarb znajdował się po drugiej stronie. Mistyczna energia tego objawienia wskazuje, że ten stan skruchy uruchamia proces naprawy. Anioły ujawniają moment, w którym ból żalu staje się silniejszy niż lęk przed odrzuceniem. Plan duchowy potwierdza próby ułożenia prośby o przebaczenie oraz poszukiwanie słów zdolnych wyjaśnić to, co niewytłumaczalne. Anioły ostrzegają, że powrót nastąpi w postawie znacznie większej pokory. Duma, która doprowadziła do odejścia, została zniszczona przez tęsknotę, zmuszającą do powrotu. Zostało zrozumiane, że życie bez ciebie to jedynie ciąg szarych dni, a gotowość do wszystkiego wynika z pragnienia odzyskania choćby milimetra miejsca w twoim sercu. Anioły pokazują również, że pole aury tej osoby przybrało odcienie szarości i melancholijnego błękitu, wskazując na głęboki smutek i umysł uwięziony w przeszłości. Przewodnicy duchowi ukazują energetyczny zastój, jakby życie nie mogło ruszyć dalej bez rozwiązania tego cyklu. Plan duchowy ujawnia tęsknotę obecną w detalach, w muzyce, miejscach i prostych nawykach. Żal staje się kotwicą, która uniemożliwia ostateczne odejście, podtrzymując więź cienką nicią nadziei, że wciąż istnieje czas na naprawienie tego, co zostało zniszczone. Anioły ujawniają, że duchowość działa, aby nastąpiło rozliczenie. Plan duchowy pokazuje, że nie istnieje miejsce, w którym można ukryć się przed własnym sumieniem. Działa egregora prawdy, zapewniająca, że twoja wartość zostanie zapisana w duszy tej osoby.
Istnieje poczucie, że twoja dusza jest kompasem, a odejście z twojego życia było największym błędem taktycznym i duchowym. Wszechświat czeka na moment, w którym presja żalu stanie się nie do zniesienia, zmuszając do przejścia przez most, który wcześniej próbowano spalić. Zanim zostanie ujawniony ostateczny znak, który Wszechświat wyśle w ciągu najbliższych 72 godzin, potwierdzający, że żal ma stać się realnym działaniem powrotu, proszę o pozostawienie polubienia, subskrypcję kanału i aktywowanie dzwoneczka, wzmacniając strumień światła, który nas chroni. Wyobraź sobie teraz fioletowe światło, które transmutuje ból odejścia w mądrość i spokój. Poczuj satysfakcję płynącą z wierności własnemu przeznaczeniu, wiedząc, że duchowa sprawiedliwość jest nieunikniona. Jesteś istotą niezapomnianą, a czas uhonorowania właśnie nadszedł. Bądź przygotowana, ponieważ żal tej osoby zapuka do twoich drzwi. Plan duchowy ujawnia, że wkrótce nadejdzie kontakt. Może to być wiadomość z przyznaniem się do własnej głupoty albo wyznanie, że miłość nigdy nie wygasła. Wyraźnym znakiem skruchy będzie brak zewnętrznych wymówek i pełne przyjęcie odpowiedzialności za odejście. Anioły pokazują, że nowy rozdział zostanie naznaczony uznaniem, jakiego nigdy wcześniej nie było. Cykl porzucenia dobiega końca, a cykl naprawy i świadomej obecności rozpoczyna się teraz. Twoje zwycięstwo tkwi w integralności, a żal tej osoby jest ostatecznym dowodem, że byłaś największym błogosławieństwem. Przyjmij to z mądrością. Kto odszedł bez powodu, teraz wraca z wszystkimi powodami świata, by pozostać. Spotkanie odkupienia puka do drzwi. Jeśli wierzysz, że wszechświat zawsze przywraca porządek i że twoja wartość została wreszcie uznana w niewidzialnym, podziel się swoją siłą w komentarzach i obejmij tę nową jasność. Niech tak się stanie, z światłem, prawdą i suwerenną ochroną niebios, teraz i na zawsze. Amen.